Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj, kochani, stylizacje. Zacznę najpierw od stylizacji, którą mam na sobie, ale zanim do tego dojdzie, to chciałabym wszystkich nowo tutaj przybyłych na mój kanał zaprosić do subskrybowania, właściwie zachęcić do tego, abyście kliknęli sobie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. <clears throat> Dobra, kochani, więc tak. Najpierw stylizacja, którą mam na sobie. Nowością jest u mnie przepiękny naszyjnik. Miałam kiedyś w wersji różowej, więcej było tych kamieni różowych. Teraz jest dużo tutaj zielonego i pomarańczowego koloru. To jest naszyjnik marki Aldo, który kupiłam na Zalando. Jest on teraz dostępny, dlatego że zamówiłam go kilka dni temu. Też nowością jest u mnie wełniano-angorowy sweter vintage, który niedawno pokazywałam Wam w filmie z worami i właściwie te wszystkie rzeczy, które tutaj mam po lewej stronie dla Was przygotowane, to będą stylizacje po prostu rzeczy, które widziałyście w filmie worowym naszym. Tak, tak dziewczyny. Okej, dobrze, to niech ta moja stylizacja Wam się wyświetli. Jest to taka wersja skromna, powiedzmy, ale naszyjnik też tutaj uważam, że robi fajną robotę. Już pozbyłam się kolczyków dodatkowo, bo w sumie mogłabym założyć jakieś takie albo złote, delikatne, albo jakieś kuleczkowe w kolorze na przykład którymś, który występuje na tym właśnie naszyjniku, ale darowałam już sobie, więc zostaje tylko naszyjnik, jeżeli chodzi o wersję taką ozdobną. I teraz tak, jak będę gdzieś się wybierała w tej stylizacji, to jeszcze ewentualnie jakiś płaszczyk, ale tego nie nagrałam. Tutaj dziewczyny postawię na taki zielony w kolorze, nie wiem czy go będziecie widziały, tylko kawałek rękawa. No cóż, dobra, mam taki w bardzo podobnym kolorze jak ten sweterek, czyli dodam po prostu na te kremowe spodnie sobie ten płaszcz, żeby był taki kontrast. Nie ubiorę się cała na tak właśnie kremowo, dlatego że chociażby z tyłu będzie fajnie to wyglądało. Dobra, kolejna rzecz, dziewczęta, to jest wełniana spódnica, którą udało mi się, jak widać, wyprasować, ale również ją przerobiłam, zwęziłam, ponieważ była dużo, dużo za duża. Jest bardzo ładna, zostaje póki co w takiej długości, w jakiej jest. Jest niesamowicie ciepła i wygodna i to jest taka, powiedzmy, spódnica na teraz. Można ją sobie śmiało nosić, ewentualnie jakieś grubsze rajstopy, bądź też cieńsze i kozaki. Kwestia tutaj wyboru.
Spódnica ma przepiękny kolor, jest to spódnica z dawnych lat. W środku raczej nie posiada żadnej metki, bo już wcześniej to sprawdzałam. Wyprasowałam ją tak, jak umiałam najlepiej, słuchajcie, na początku się przeraziłam, bo ona miała plisy i już w momencie, kiedy ja ją kupiłam, to widać było, że coś jest nie tak i myślałam, że będę każdą po prostu tutaj zakładkę oddzielnie prasowała. Ja nie mam czasu na takie coś, nie chce mi się nawet, słuchajcie, więc wyprasowałam ją tak normalnie i jakoś tam te zakładki się same porobiły, także jestem bardzo, bardzo zadowolona, że udało mi się ją doprowadzić do takiego stanu, w jakim teraz jest obecnie. Dobra, dziewczyny, teraz tak, kolejna rzecz, już wiem. Może w międzyczasie mi się coś przypomni, bo miałam coś Wam powiedzieć. To są spodnie takie, które wyglądają jak lniane, ale to nie jest len. To jest marka River Island i też te spodnie zwężałam, bo były za szerokie. Ostatnio nawet wybrałam się w nich właśnie do miasta. Założyłam sobie takie krótsze futerko i dokładnie w tej stylizacji, która Wam się wyświetli, tak po prostu się ubrałam i naprawdę bardzo fajnie w tej stylizacji się czułam. Te spodnie, dziewczyny, są bardzo wygodne. Cieszę się, że udało mi się je za pierwszym razem tak jakby dopasować do swojej sylwetki, co mi się w nich też bardzo podoba. Kolorystyka, fason, to, że też są z takim wysokim stanem, że tutaj z tyłu jest taka falbanka, mamy tutaj marszczenie, bo jest gumka, więc ogólnie naprawdę bardzo fajne i też bardzo dobrze się w nich czuję. Kolejna rzecz to jest płaszcz, który jest taki trochę krótszy. Ja zawsze mówię, że to są takie płaszcze tańczące, takie krótkie sukienki, bo tak naprawdę zakładamy coś pod spód i mamy gotową stylizację. Przepiękny fioletowy kolor. Jest to płaszcz, wydaje mi się, że z dawnych lat. Natomiast jeżeli chodzi o opis z mojej strony, jeżeli miałabym ten płaszcz opisać swoimi tak słowami, to powiem Wam tak, zarąbisty jest ten kolor, zarąbiste tutaj są te guziki, po prostu są przepiękne. One wyglądają jak Versace, słuchajcie, dlatego, że tutaj jest dosłownie ta sama meduza i jeszcze jest taka obramówka i to wygląda jak Versace. Natomiast no nie jest to Versace, ale też jest to płaszcz porządny, jest tak mięciutki, pachnący. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest w składzie, więc tak, dziewczyny, przede wszystkim mamy 60% wełny owczej i 40% angory, wełna owcza i angora, tak, 40%, a środek to jest 100% wiskozy, więc jest to płaszcz szlachetny. Ja go wyprałam w pralce, ale bardzo tak delikatnie, więc miałam bardzo dużo już płaszczy fioletowych, natomiast ten ma zupełnie inny odcień. One w rzeczywistości to naprawdę różnią się od siebie tymi odcieniami i to w stylizacji ma dla mnie na przykład duże znaczenie, bo ja po prostu tym żyję, dziewczyny, tak? Tymi kolorami. Okej, dalej, następna stylizacja, widzę, że jak zwykle mam krzywo Ten, Boże, telefon umieszczony w statywie. Dobra, teraz mamy ten <clears throat> żółty neonowy żakiet oversize'owy. No i tutaj dziewczyny, po prostu stylizacja z czernią, jednak z czernią. Miałam tutaj dylemat, bo chciałam to w jakiś sposób jeszcze tak uspokoić, a wiadomo, że z czernią jest to takie uszlachetnione, troszeczkę tylko uspokojone, więc zastanawiałam się tutaj nad kolorem, ale no tak to jest wściekły odcień, że mogłabym jeszcze bardziej go rozwścieczyć, więc sobie darowałam już. No i może poszłam na łatwiznę, może nie. Natomiast żakiet jak dla mnie zmienił charakter, bo tutaj nawet ta metka jest tragiczna. Jest to jakieś takie przebranie, ja tę metkę usunę, bo ona po prostu psuje mi cały jakby obraz tego żakietu, więc w momencie, kiedy ja ją wytnę, wszystko <laughs> będzie super. Teraz tak, z tyłu ten żakiet tak się prezentuje, jest troszeczkę do wypielęgnowania. Natomiast jest już naprawdę przygotowany, ja go wyprasowałam. Tam kwestia takiej delikatnej, jak ja to mówię, kosmetyki, pielęgnacji, maszynką do golenia swetrów i będzie wszystko super. Tu jest rozmiar L, ale jest to taka większa L-ka, ja bym powiedziała, że taka właśnie oversize'owa. No na mnie jest duży, może za duży, ale czuję się w nim bardzo dobrze. Kolejna rzecz to jest żakiet taki oliwkowy Eastex. Jest to coś z dawnych lat, oni mają takie porządne te żakiety, one są tak, słuchajcie, uszyte jak spod igły. Wszystko jest tutaj takie równiutkie, wręcz nawet ten żakiet taki jest nie to, że sztywny, tylko no wszystko się tutaj idealnie układa, może w ten sposób. I ja sobie tutaj założyłam do tej stylizacji pasek, ale tak nietypowo. I ten pasek sobie spięłam, dziewczyny, taką spinką do włosów, takim ozdobnym kwiatem. Więc to jest taki mój wymysł. Dzięki temu zupełnie inaczej też ten pasek się prezentuje. Jak zapięłam go tak zwyczajnie, to ta stylizacja też była bardzo zwyczajna. A w momencie, kiedy doszedł ten kwiat, to już coś się dzieje i uważam, że jest zdecydowanie na plus. Także kolor ma ten żakiet przecudowny. Uwielbiam taką oliwkę, miałam troszeczkę jaśniejszą wersję i ktoś ode mnie ją kupił. Natomiast to jest taka ciemna oliwka, po prostu jest przepiękna. Z tyłu tak się prezentuje, dziewczyn, trochę mam chore gardło, przyznam Wam się szczerze, mamy straszne takie duszności. No i to jest jakiś tam wirus. <clears throat> Ja ogólnie siedzę w domu, nie mówiłam Wam, ale w góry nie pojechaliśmy, przepadł nasz termin, mieliśmy wszystko zaklepane, zapłacone i tak dalej, więc nie pojechaliśmy. No trudno, dziewczyny, zdrowie ważniejsze, więc siedzimy sobie w domu. Ja oczywiście do miasta sobie wyskakuję, bo ja nie jestem w stanie siedzieć w chacie, jak to się mówi, <laughs> cały czas, więc ja jestem aktywna jak najbardziej. Ja nie potrzebuję leżeć, słuchajcie, bo ja gorzej bym się rozchorowała, więc jakoś tam funkcjonuję. No ale takie moje podduszanki to będziecie na pewno słyszały, za co Was też przepraszam z góry, bo jest to uciążliwe i ktoś może wiedzieć, o co mi chodzi, że może stękam tutaj jakoś czy coś. Dobra dziewczyny, teraz Shein i koszula.
Taka. <clears throat> Bardzo mi się podoba, ja Wam ją jak w worach pokazywałam, to też mówiłam, że podoba mi się ta kolorystyka. Naszło mnie bardzo na taki brąz czekoladowy, kakaowy, który jest super, takie kakao z wiatraczkiem, wedlowskie jest trochę jaśniejsze. Z tyłu koszula tak się prezentuje, jest to taki monogram, trochę jak Louis Vuitton, ale no wiadomo, mogłaby mieć też troszkę dłuższe rękawy. Tak dla oka wygląda fajnie, poprawnie, więc nie jest jakaś taka, że od razu jak ją zakładam, to wszyscy widzą, że to jest jakaś szmata z Chin, która jest słabej jakości. Więc ta koszula o dziwo tak nie wygląda, bo niektóre rzeczy, słuchajcie, nie ukrywajmy, ale z tych Chin to jest badziewie jak nie wiem co. Jest tego sporo też w second handach. Czasem biorę te rzeczy, żeby je uratować, żeby troszeczkę popracować nad nimi, pokazać jakieś takie, nie wiem, wydobyć z nich jakikolwiek potencjał, ale ogólnie rzecz biorąc, no, staram się naprawdę, też może to tak nie wygląda, ale staram się wybierać rzeczy no, idealne dla mnie. To nie jest wszystko z przypadku, to nie jest tylko, że ja idę nakupuję, tylko to jest wszystko przemyślane od razu, więc <clears throat> tak to wygląda. Dobra, teraz sukienka, która była nowa z metką i to jest marka Reserved, kupiona w second handzie. Mile jestem zaskoczona, jeżeli chodzi o tę sukienkę. Ma cudowny kolor, zobaczcie, jak ona pięknie połyskuje. Jest to taka sukienka, no poliestrowa, ale wygląda jak taka satyna. Tak się zachowuje tutaj kolor na niej, takie odbicie, jakby to jest taki blask. Fajnie jest uszyta, troszeczkę widzę, że jest delikatnie pozaciągana tutaj, ale to tak nie widać za bardzo, natomiast no ja to widzę. Wy może tego nie będziecie widziały, czy to zaciągnięcia, czy to, nie wiem, takie załamania są, ale była nowa z metką. Wiadomo, że w second handzie gdzieś tam ona przeszła jakąś pewną drogę, tak, w sortowni i tak dalej, zanim trafiła na wieszak. Także to jest zrozumiałe, że nie zawsze też wszystko, co nowe z metką w second handach będzie w stanie idealnym. <clears throat> Także powiedzmy, że jest w stanie bardzo dobrym, co mnie też satysfakcjonuje. Jest ogólnie bardzo wygodna, to jest rozmiar S, dopasowana, no niesamowicie wygodny materiał i ten niebieski kolor lazurowy taki jest cudny. Także z miłą chęcią ją teraz będę sobie nosiła. Kolejna stylizacja to jest dziewczyny taka trochę rozgamgolona i mamy tutaj body. O Jezu, zaraz mi wszystko pospada, które bardzo mi się podoba. No ogólnie tak, <clears throat> to jest marka New Look, tutaj bez bielizny, bez stanika, dlatego że ten stanik wygląda paskudnie. Taka odważna jest ta stylizacja, natomiast bardzo wygodna, bardzo wygodna i kwestia tutaj, wiecie, dobrego założenia, żeby mi tam nic nie było widać. Jest to ogólnie body welurowe, panterkowe, kolorystyka bardzo mi się podoba. Zastanawiam się tylko, czy sobie tego nie obetnę na jednak topik. Pozbędę się tej części dolnej, dlatego że jak wpuszczam to w spodnie, to brzydko się to układa, wygląda jakbym miała pampersa. No więc <laughs> chyba sobie to ciachnę, podszyję i będę miała po prostu welurową bluzkę i to będzie się lepiej układało. Zdecydowanie. Wiadomo też, że dół trochę ciągnie, no więc automatycznie dekolt też się rozdziawia, tak rozszerza i no, trzeba uważać, tak? Także zobaczymy. Ogólnie jest to takie przyjemne, no i to mogę powiedzieć, że jest w stanie idealnym.
Kolejna rzecz to jest spódnica, która, słuchajcie, w ogóle nie miała zapięcia. Mówię Wam serio, dziewczyny. Nie wiem, kto ją stworzył, ale tej spódnicy nie dało się zapiąć, więc na zasadzie takiej zakładamy i co? I gdzie jest guzik, gdzie jest cokolwiek. Więc ja wymyśliłam swój własny patent. Doszyłam tutaj taki większy guzik i robię w ten sposób, że znalazłam tutaj jakąś dziurę, ale to nie jest dziurka, słuchajcie, pętelka, widzicie? O tutaj. I ja po prostu sobie to przekładam i zapinam. Czyli sama sobie wymyśliłam zapięcie. Nie ma tutaj ani zamka, ani niczego. Nie mam pojęcia, kto to szył. O co tutaj chodzi? Może komuś się ta spódnica po prostu nie udała, ją wywalił do kontenera i ona trafiła do lumpeksu. Nie mam po prostu pojęcia, ale <clears throat> pierwszy raz się z czymś takim spotkałam. Widzicie, tutaj też tego się nie dało zawiązać, bo jak się to założy, to to jest zbyt daleko i to by było, o, coś takiego. Wiecie, o co chodzi, kwiat by się schował. Więc ja wpadłam na ten pomysł, że tu jakaś taka dziura jest <laughs> po prostu i sobie to przekładam i zapinam. No i spódnicę musiałam też oczywiście założyć i zobaczyć, ile tego po prostu zakładu mogę tutaj zrobić, gdzie mam doszyć guzik, żeby to było na mnie też dobre, żeby to nie spadało. No więc dobra. Ale ogólnie jak się udało, to byłam zadowolona, bo spódnica jest bardzo fajna, oryginalna. Jeszcze myślę, że kiedyś coś tam z nią pokombinuję. Tutaj raczej taka stonowana kolorystyka, więc poszłam w czerń, więc dodałam jeszcze więcej czerni. Nie chciałam tutaj dodawać, dziewczyny, żadnej koszuli w tym kolorze, bo to jest taka ozdoba, niech to będzie na czarnym tle, więc stąd też wizja założenia tej czarnej koszuli. I ostatnia stylizacja <clears throat> na dzisiaj to jest taka dwuskładnikowa i teraz tak, koszula najpierw, która jest taka dłuższa, przedłużana, trochę poszarpana powiedzmy, bo takie ma tutaj, znaczy ona nie jest poszarpana, ale <clears throat> ja tak ją widzę, że tutaj jakieś strzępy są, tu dłużej, tu krócej i tak dalej. Nie ma tutaj marki, bo ja to wycięłam, ale pamiętajcie, to był H&M, z tyłu tak się prezentuje, jest to bluzka taka, właściwie koszula taka mgiełkowa, przezroczysta. I do tego założyłam sobie skórzaną spódnicę a la Flintstonowie. Dobrze, dobre macie skojarzenia, dziewczyny. I teraz tak, ja musiałam ją też sobie troszeczkę zwęzić, ale zrobiłam to po filmie. Jest to bardzo gruba skóra, więc tylko tutaj z boku to zwęziłam. Ale na nagraniu będzie jeszcze ona niedopasowana, może gdzieś tam mi spadać, dziewczyny. Natomiast myślę, że teraz będzie po tym zwężeniu ok. No i tak, założyłam sobie tę spódnicę na właśnie tamtą koszulę, ze względu na to, że tutaj te strzępy, sobie pomyślałam, dobra, ona będzie wystawała też tak spod tej spódnicy, bo ta spódnica jest krótka. I tak, wiecie, ktoś tak ją postrzępił, że troszeczkę mogłaby być dłuższa. Już się nie przyczepiam, zastanawiam się tylko, czy sobie po prostu tych zębów nie obetnę na kwadrat, czyli sobie tych zębów nie złagodzę, bo mi się to nie podoba do końca. Sama w sobie skóra jest bardzo fajna, więc dziewczyny tutaj No to nie jest moje ulubione cięcie. Nie podoba mi się za bardzo to, w jaki sposób to zostało powycinane, więc o, zobaczcie, w ten sposób, tak? Ja sobie to powycinam i wydaje mi się, że spódnica będzie wyglądała zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Dobra dziewczęta, to wszystko w dzisiejszym filmie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam kochani bardzo serdecznie.